Podcast Odwyk. Podcast o poważnych rzeczach. Tu nie ma miejsca na pierdoły. Jak chcesz sobie posłuchać podcastu o głupotach, zapraszam na www.podcaststudencki.pl. News sprzed tygodnia. Zmarł pewien amerykański piosenkarz, amerykańska gwiazda muzyki pop Michael Jackson. Niewątpliwie miał on wielki talent do śpiewania czy tańczenia, ale jedna rzecz łączyła go z nami wszystkimi, otóż wszystkich nas czeka śmierć. I o tym właśnie jest ten podcast, co czeka człowieka po śmierci, o tym, co mówi Biblia, o tym, jaki jest Bóg. A ja jestem Kylu i od poprzedniego odcinka zdarza mi się nagrywać odwyk, bo Martin robi sobie przerwę. Ostatnio był taki odcinek trochę teoretyczny, oczywiście o Bogu można teoretyzować sobie, natomiast no, gdyby ta teoretyzacja nie sprawdzała się w praktyce, no to w sumie ta nasza wiara byłaby niepotrzebna. No bo co by nam z tego było, że wiedzielibyśmy na przykład, że w Biblii jest napisane, że Bóg będzie troszczyć się o nasze potrzeby materialne, jeżeli byśmy Mu zaufali, a mimo to nie sprawdzałoby się to w naszym życiu. No, w moim życiu na przykład to się sprawdza i mogę takie przykłady podawać, jak na przykład pracę znalazłem, chociaż jej nie szukałem, a dosyć intensywnie się w tej sprawie modliłem i mówiłem Bogu, że ja na razie nie mam zamiaru szukać pracy, ale jeżeli ty dla mnie jakąś robotę masz, to ja bardzo, ja czekam, co ty powiesz. No i dziwnym zbiegiem okoliczności, to o czym Martin ostatnio mówił, dziwnym zbiegiem okoliczności spotkałem znajomego, z którym dosyć długo już nie miałem okazji się widzieć czy porozmawiać. I kolejnym dziwnym zbiegiem okoliczności, czyli takie dwa zbiegi okoliczności naraz, był od razu ze swoją kierowniczką właśnie z pracy. No i rozmawiamy, co tam u ciebie słychać. A wiesz, zastanawiam się, czy by sobie roboty nie poszukać. No to dziewczyna mówi, no wpadnij do nas do firmy, przynieś CV, no akurat są przyjęcia. No zbieg okoliczności ktoś by powiedział, ale ja mogę dużo takich zbiegów okoliczności w swoim życiu wymieniać. To był jeden taki. I właśnie to jest ważne, żeby to teoretyzowanie o Bogu też sprawdzało się właśnie w praktyce, no bo jeżeli tu teraz miałoby się nie sprawdzać, no to ta obietnica życia wiecznego czy zbawienia, no też mogłaby być wątpliwa. Jeżeli Bóg mówi coś, a to się nie dzieje, no to z czymś innym być może też się pomylił, więc co nam z naszej wiary? Dlatego właśnie starałem się, żeby dzisiejszy odcinek właśnie mniej był w oparciu o to, co jest w Biblii napisane, a bardziej w oparciu o moje własne doświadczenia z Bogiem, aczkolwiek poparte odpowiednimi fragmentami z Biblii. I tak chciałem dzisiaj trochę pomówić o modlitwie. Nie wiem, czy Martin kiedyś coś na ten temat mówił, chyba coś było, ale zobaczymy, może powiem coś nowego na ten temat. Dokładnie to chciałem mówić o modlitwie w kontekście prośby, bo w takim kontekście jest bardzo często modlitwa właśnie w Biblii przedstawiana, jak na przykład mamy tą modlitwę Ojcze Nasz, którą wszyscy chrześcijanie znają, którą się odmawia na każdej mszy w niedzielę, albo jak ktoś nie chodzi na mszę, to w kościołach protestanckich, co nabożeństwo, bardzo często w ogóle nie skupiając się na tych słowach. No, to ona jak się jej przyjrzeć, to w sumie składa się z 7 próśb. No tam jest adresat Ojcze Nasz i potem święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, daj nam naszego chleba powszedniego, to znaczy, no, żebyśmy mieli co jeść, co do garka włożyć, przebacz nam nasze winy, tak jak my przebaczamy tym, którzy nam coś zrobią złego. No i tam jest w sumie 7 takich próśb i w ogóle w całej Biblii jest bardzo często modlitwa jest przedstawiana właśnie jako prośba. Bo czemu w ogóle o tym mówię? Bo w Biblii jest tak napisane, na przykład w Ewangelii Jana, i o cokolwiek byście prosili w imieniu moim, to uczynię. Tak na przykład w 14 rozdziale jest też napisane, jeśli o co prosić będziecie w imieniu moim, spełnię to. A w następnym rozdziale proście o cokolwiek byście chcieli, a stanie się wam. I tak dalej, i tak dalej. I to się bardzo często powtarza. Właśnie takie zachęcanie Jezusa, znaczy Jezus zachęca tutaj, aby po prostu prosić, prosić Boga o cokolwiek i On to da. Czyli taka jakby taki wizerunek Boga jako maszynka do spełniania życzeń, że podchodzimy, wrzucamy monetę, wybieramy sobie modlitwę, jak coś wyleci, no to bierzemy i odchodzimy, jak nie wyleci, no to nie wiem, kopniemy albo walniemy i też odchodzimy, nawet nie próbujemy dalej. I to jest no taki trochę mylny wizerunek Boga, bo to jest trochę wyrwane z kontekstu, te fragmenty. Natomiast one bardzo się często powtarzają. Bardzo często Jezus mówi właśnie, że jeżeli będziemy prosić Boga, o cokolwiek, no to On nam to da. No i teraz pytanie, no to dlaczego czasem nie daje? No i ja miałem okazję poznać takich ludzi, którzy właśnie takie podejście mieli, że prosili o coś Boga i nie dostali i teraz mają wielkie pretensje o to. Albo tacy, co przez całe życie mieli Boga w nosie i coś im się stało przykrego raz w życiu i teraz wielkie pretensje do Boga, że jak kochający ojciec mógł coś do czegoś takiego dopuścić. Ale to wynika trochę z takiego wypaczonego wizerunku Boga. I tutaj szczególne gratulacje dla różnego rodzaju kościołów, które właśnie Boga przedstawiają jako takiego kochającego ojczulka, który wszystkich kocha, albo że kochający ojciec kocha wszystkich grzeszników. No to jest bzdura, nie ma w Biblii czegoś takiego, że Bóg kocha grzeszników. Jest nawet na przykład w Psalmie 11 napisane, że Bóg nienawidzi tego, kto czyni bezprawie. Nigdzie w Biblii czegoś takiego nie ma napisane, że Bóg kocha grzesznika. Jedyny taki fragment, jedyne takie fragmenty o tym, o miłości Boga do grzeszników jest w kontekście właśnie tego, że no Bóg pozwolił, aby jego jednorodzony syn właśnie no, przyjął tą, znaczy złożył tą ofiarę za te grzechy. No ale nigdzie nie ma czegoś takiego, że właśnie Bóg będzie kochał człowieka niezależnie od tego, co ten będzie robić, że będzie mógł sobie gwałcić, rabować, mordować, a Bóg nadal go będzie kochał. No czegoś takiego nie ma w Biblii, a ludzie coś takiego by właśnie chcieli, dlatego bardzo często oczekują, że będą od Boga dostawać złote góry albo będą mieli górę znoszącą złote jajco, samemu będąc nie do końca w porządku wobec Boga. No ale kurczę, bo odchodzę od tematu, to dokładnie o czym dzisiaj właśnie chciałem mówić. Czemu Bóg nie zawsze wysłuchuje naszych modlitw, nie zawsze na nie odpowiada? Bo no z tego, co na przykład Jezus wielokrotnie mówił, no to powinniśmy od tak na pstryknięcie palca mi dostawać od razu wszystko, czego sobie zażyczymy. Otóż nie, właśnie nie. Bo jednak jakby się przyjrzeć tym fragmentom mówiącym właśnie o tym, że o cokolwiek byśmy Boga prosili, to On nam to da, to jednak tam są no, wymienione zwykle jakieś warunki. Bo Bóg nie ma najmniejszego obowiązku, żeby robić to, co my mu będziemy kazać.
Cały czas biegam od tematu głównego.
Dlaczego Bóg nie zawsze wysłuchuje człowieka? No w sumie najogólniej rzecz biorąc dlatego, że Bóg wcale nie ma obowiązku wysłuchiwać człowieka, zwłaszcza jeżeli człowiek jego nie chce słuchać. I w sumie na tym można by skończyć odcinek. No ale ktoś mógłby spytać, to co teraz zrobić, żeby chciał wysłuchać? No i to jest dobre pytanie. Bo problem z człowiekiem jest taki, że człowiek bardzo często chciałby coś Coś, o co prosi, dostać od razu. Tak jak dziecko na przykład przychodzi do ojca i no, tata, tata, nowa gra komputerowa potrzebna na wczoraj, tylko szybko, szybko, bo stara mi się już znudziła. Nie dostaniesz tej gry, siedzisz tylko na tyłku i nic nie robisz, grasz w te głupie gry. O, ty niedobry ojciec, to ty już nie kochasz swojego dziecka. A więc jeżeli tobie, słuchaczu, na czymś zależy, no to trochę cierpliwości, trochę wytrwałości. Jezus sam zachęca, żeby w modlitwach być, no, taką osobą namolną strasznie. I na przykład w Ewangelii Łukasza jest jak no, Jezus mówi swoim uczniom, jak mają się modlić, no to tam właśnie przedstawia im tą słynną modlitwę Ojcze Nasz i później opowiada im właśnie tak zwaną przypowieść. Tak to się mówi właśnie, bo niektórzy też mówią porównanie. No i w 11 rozdziale rzekł do nich: któż z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy, powie mu: przyjacielu, pożycz mi 3 chleby, albowiem przyjaciel mój przybył do mnie, będąc w podróży, a nie mam mu co podać. A tamten z mieszkania odpowie mu: nie naprzykrzaj mi się, drzwi już są zamknięte, dzieci moje ze mną w łóżku. Co? Nie mogę wstać i dać ci. Jak Michael Jackson z dziećmi w łóżku. <clears throat> Powiadam wam, jeśli nawet nie dlatego wstanie i da mu, że jest jego przyjacielem, to dla natręctwa jego wstanie i da mu, ile potrzebuje. A ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. No i taki na przykład prorok Daniel. Był taki właśnie w Starym Testamencie prorok i on nawet napisał tam jedną księgę. No i on w tej księdze opisuje na przykład, jak miał właśnie taką wizję. Coś mu się tam śniło i on wiedział, że ten sen coś oznacza, tylko nie wiedział dokładnie, o co chodzi. I ten Daniel się modlił. Jest napisane, że się przez 3 tygodnie modlił o wyjaśnienie snu. No i się doczekał w końcu po 3 tygodniach. I sobie teraz wyobraźcie taką sytuację, że gość czegoś nie rozumie i teraz zamiast samemu próbować jakoś analizować i jakoś starać się zrozumieć, to on przez tydzień się modli i nic. Potem drugi tydzień się modli o wyjaśnienie i nic. Potem trzeci tydzień się modli i w końcu dostaje wyjaśnienie. I pytanie, po co w ogóle to całe natręctwo? No i dlaczego, po co to w ogóle tak, czemu na przykład Bóg nie mógłby od razu robić, o co go prosimy? No w sumie czemu miałby to robić? No i odpowiedź jest właśnie w tych fragmentach, które mówią, O tym, że Bóg da nam wszystko, o co Go będziemy prosić. I tak jak na przykład w Ewangelii Jana w 15 rozdziale jest napisane: proście o cokolwiek byście chcieli, stanie się wam. A dokładnie cały werset, to jest 7 werset, jest tak: jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, proście o cokolwiek byście chcieli, stanie się wam. Czyli tutaj jest jakby warunek postawiony, że jeżeli będziecie trwać we mnie, to Jezus mówi. I na przykład tutaj dokładniej to wyjaśniam w Ewangelii Marka w 11 rozdziale, w 24 wersecie. Dlatego powiadam wam, wszystko, o cokolwiek byście się modlili i prosili, tylko wierzcie, że otrzymacie, a spełni się wam. Czyli tutaj Bóg, wymaga po prostu wiary. Wiary w Niego. No i czasem trzeba tą wiarę pokazać. No bo niby czemu Bóg miałby robić coś dla ludzi, dla których nic nie znaczy. I takie właśnie natręctwo jest w pewien sposób przykładem jakiejś wiary, że człowiek się modli i nic się nie dzieje, i dalej się modli i nic się nie dzieje, i nagle takie wow. Co ja tu za herezję głoszę, że co, że Bóg nie zrobiłby czegoś dla ludzi, którzy w Niego nie wierzą. No jak to przecież to kochający Bóg wszystkich kocha i chce, żeby wszyscy byli szczęśliwi. No właśnie nie, właśnie Bóg bardzo często w proroctwach mówi, że nie będzie słuchał tych, którzy źle czynią, którzy mają grzechy na sumieniach, którzy popełniają jakieś bezprawie, czy chociażby w Księdze Jeremiasza w 11 rozdziale tak mówi właśnie o Izraelitach, że ponieważ nie chcieli słuchać jego słów i poszli własnymi drogami, no to on ich nie wysłucha, kiedy będą do niego wołali. Albo na przykład w Księdze Micheasza, że tak mówi Bóg, będziecie kiedyś wołać do Pana, lecz On was nie wysłucha, zakryje wtedy swoją twarz przed wami, ponieważ popełnialiście złe czyny. Albo na przykład w Księdze Izajasza w pierwszym rozdziale, a gdy wyciągacie swoje ręce, zakrywam moje oczy przed wami, choćbyście pomnożyli wasze modlitwy, nie wysłucham was, bo na waszych rękach pełno krwi. To takie kilka właśnie takich proroctw. W ogóle to jest ciekawe z proroctwami, bo ludziom zawsze się wydaje, że proroctwo to jest coś, co dotyczy czasu przyszłego. Otóż większość proroctw biblijnych dotyczy właśnie czasów teraźniejszych osobom, które te proroctwa wypowiadały. Bo prorok to jest z definicji ktoś, kto mówi w imieniu Boga. No ja teraz nie rozumiem właśnie skąd wśród ludzi takie przekonanie, że proroctwo dotyczy czasu przyszłego. No ale mniejsza z tym, taka mała dygresja. W ogóle ciekawe, czy był odcinek już Odwyku o proroctwach biblijnych. No mniejsza z tym, w każdym razie wracając do tematu. Jeżeli grzeszysz, rabujesz, mordujesz, gwałcisz, podpalasz, nie płacisz VAT-u, dobra, z tym VAT-em przesadziłem, to nie licz na to, że Bóg cię wysłucha. Albo na przykład modlisz się o coś, na przykład, albo nie, modlisz się o swojego sąsiada.
Gdy wieczorne zgasną zorze, zanim głowę do
Do snu złożę, modlitwę moją zanoszę Bogu Ojcu i Synowi, dobro być sąsiadowi. Dla siebie o nic nie wnoszę,
tylko mu dosrajcie proszę.
Oto wznoszę swoje modły do Boga, Marii i Syna.
Zniszczcie tego mego rodaka, sąsiada, tego wroga, tego gada.
I tak dalej, i tak dalej. Pamiętna scena z filmu Dzień Świra, Modlitwa Polaka. Wykropkowałem, bo to przecież porządny podcast. I takie modlitwy też nie sądzę, żeby Bóg miał wysłuchać. Ponieważ też Biblia mówi, aby w modlitwach prosić Boga zgodnie z Jego wolą. Bo często może tak być, że nam się może na przykład coś wydawać, że będzie dla nas dobre i że my tego chcemy. I tu właśnie wychodzi nasza wiara, czy my Bogu wierzymy zawsze wtedy, kiedy On nas wysłuchuje, ale również wtedy, kiedy robi coś na przekór nam, ponieważ On raczej lepiej wie, co jest dla nas dobre. Często właśnie wie lepiej niż my sami. Ale On nie ma też zwyczaju, żeby na siłę wtrącać się w twoje sprawy i pozostawia ci wolny wybór, czy będziesz mu ufać, będziesz postępować według tego, co On chce, czy nie. No w każdym razie reasumując, dzisiaj taki bardzo krótki odcinek. Jeżeli mówisz, że wierzysz w Boga, to bardzo dobrze, ale licz się z tym, że Bóg może od czasu do czasu oczekiwać od ciebie, abyś tą wiarę jakoś udowodnił. Jak to pisze Jakub w swoim liście w drugim rozdziale, tak jak ciało bez ducha jest martwe, tak też jest martwa wiara bez uczynków. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że to może być bardzo często trudne, bo sam nieraz miałem takie sytuacje, że Bóg mi mówił zrób to, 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 a robiłem inaczej. No i później się dziwiłem, czemu mi coś na przykład nie wychodziło, bo myślałem, że jak zrobię po mojemu, będzie lepiej, a jednak nie. No ale jeżeli nasza wiara nie byłaby poparta jakimiś dowodami, no to bylibyśmy tak jak demony ze wspomnianego już listu Jakuba. Ja może przeczytam na zakończenie cały drugi rozdział od 17 wersetu.
Tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Ale może ktoś powiedzieć, ty masz wiarę, ja spełniam uczynki, pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, to ja ci pokażę wiarę ze swoich uczynków. Wierzysz, że jeden jest Bóg? Słusznie czynisz, lecz także i złe duchy wierzą i drżą. Chcesz zaś zrozumieć mnie, rozumny człowieku, że wiara bez uczynków jest bezowocna? Czy Abraham, ojciec nasz, nie z powodu uczynków został usprawiedliwiony, kiedy złożył syna Izaaka na ołtarzu ofiarnym? Widzisz, że wiara współdziałała z jego uczynkami i przez uczynki stała się doskonała. I tak wypełniło się pismo, które mówi: uwierzył przeto Abraham Bogu i poczytano mu to za sprawiedliwość i został nazwany przyjacielem Boga. Widzicie, że człowiek dostępuje usprawiedliwienia na podstawie uczynków, a nie samej tylko wiary. Podobnie też nierządnica Rahab, która przyjęła wysłanników i inną drogą odprawiła ich, czy nie dostąpiła usprawiedliwienia za swoje czyny? Tak jak ciało bez ducha jest martwe, tak też jest martwa wiara bez uczynków. I tym krótkim fragmentem Słowa Bożego zakończę dzisiejszy odcinek. Dzisiaj jakiś taki wyjątkowo krótki. W wolnych chwilach zapraszam na www.podcaststudencki.pl. A to był podcast Odwyk. Piszcie komentarze na stronie www.odwyk.com.